Witam was, widzowie, i jesteśmy znowu w Happy Game. Ja się bardzo cieszę. Odzyskujemy tutaj piłeczkę teraz. Ostatnio skończyliśmy właśnie na tym momencie. I wiecie co? Musiałem przejść znowu wszystkie zabawki od nowa. Zabawki. Nie, że te wszystkie te od początku do tego, tylko że najpierw zaczynamy od tego klauna, że go łączymy, potem od kowboja i wiecie, tak dalej. Więc trochę mi to zajęło, ten misiek mi nie wyszedł raz, ale drugi raz to wtedy wyszedł, no ale okej. Więc idziemy po tą piłkę. Nie mogłem się doczekać. Może to by nie straszyć? Gilbertuś, nie skacz. La, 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 la. La, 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 la. Nie usypiaj mnie. Co ty taki uśmiechnięty? Nie robi się tak, wiesz? Króliś. Ja nie będę robił cięć, bo chcę, powiem szczerze, to nie wiem, co chcę udowodnić. Króliś. Bubibu. Tylko nie po bibu. Czemu się ze mnie śmiejesz? Dlatego, że po bibu mi utonął. Wstajemy. I chciałem wam powiedzieć, w pierwszym odcinku to on miał mniejsze oczy. Mniejsze. Jak chcecie, to możecie obejrzeć pierwszy odcinek z Happy Game, to zobaczycie, że on miał mniejsze oczy. Obiecuję wam to. Gdzie jest się Gilbercik? Króliś, dokładnie, po bibu. Bo on tak powiedział, tak po bibu. Uciekamy do niego. Nie uciekaj, chodź tu, chodź tu! Widać te oczka w tej marchewce. Najpierw tego.
Dobra, i będzie złoty prawdopodobnie. Wiedziałem. W tym razie, widzowie, gdy my będziemy uciekać, zostawcie suba na tym kanale i lajka. Chcę, żeby ten filmik się wybił jak najwyżej i żeby był na karcie na czasie. Nie wiem, jak to się sprawdza, ale chcę, żeby był. Jam, nam, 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 nam. Am, nam, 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 nam. Om, nom, nom. Po co ja... Czemu ja się tak wygłupię? Tylko nie zniszcz mi łóżka. No właśnie, kulturę trzeba mieć. Jeżeli jesteście wrażliwi na migające światła, to proszę nie oglądajcie tego. Jeżeli się takich rzeczy boicie typu gilotyn, to też nie oglądajcie tego, bardzo bym was prosił. I to, co powiedziałem w pierwszym odcinku, bardzo mi byłoby miło, gdybyście zasubskrybowali Admirosa. Obejrzałem całą serię Happy Game'u Admirosa. Przyznam się wam do tego. Więc błagam was, zasubskrybujcie go. Widzieliście, on miał czerwone oczy, to coś. Te fioletowe, w co klikam teraz, patrz. O, czerwone ma. A. Chodź. Ty nie dostaniesz, ty różowy, w ogóle nie dostaniesz.
Fioletowy. Mój ulubiony kolor. Fiolet. Zieleń i pomarańcz. A. Let's go. Ale czekajcie, widzowie. No. Ja mam pomysł. Jakby nie mogę czerwonego wyciągnąć, nie mogę tego, muszę tego, tego. Jaki wielki. Let's go. Uciekam wentami, goni Huggy Wuggy, zaprasza was, zaprasza was wszystkich do mrocznej zabawy. Dawaj króliczka, złodzieju króliczków. A on skoczył na tą gilotynę przecież. To powinna ona pójść do góry, on wyskoczył, to powinna go przeciąć. To nie ma sensu. O Jezus, to tu będzie. Co ja mam tu zrobić? Nie wiem. Mam pomysł. Czemu oni się śmieją, że ich kolega zginął? Halo? Co jest? Co jest grane? Jesteście jacyś opętani?
Okej. Tego... Uj, dobra, tego to się nie spodziewałem. Ty masz piłeczkę. Ty masz to coś. A ty do basenu może. O, dobra, działa. Mam cię rozbujać? Podrzucam. Zabrałem. XD. Jezus Maria, Gilbert. Gilbert się boi, a ci się śmieją ci wszyscy. Nie wiem. XD. Gilbert się was boi. Zostali jeszcze ci. Dawaj piłkę. Masz ty to. Kto to chce? Kto chce to? Chce. Mam pomysł. On. <laughs> Co jest grane? Ja to ich prędzej pozabijam wszystkich. Może trzeba mu jakoś zgubić tą piłkę. Mam pomysł. To widzicie, grzybek halucynek uśmiecha się. O tutaj tak w kółeczko. Czemu to się rusza? A to może być Biedrona. Zabieram ci tego kwiata. Oddawaj go.
Muzyk, muzyk. No kolejny grzybek tu się uśmiecha. Nie wiem, jak to wyłączyć, te kółeczko. Mogę tu wejść? Od tego serca mnie uszy bolą. Teraz ty, co nam pokażesz? Mam talent! Gratulacje. Gilbercik jest uśmiechnięty. I żeby ten miał widownię, to ja będę stał tak. Tam, gdzie on. Chodź. I w tym sposób można go podnieść tego. Da się. Wiedziałem. Ty grubas. Masz tu. Zahaczę cię. Nie, bo pękniesz. XD. Coś zrobiłem. Uciekać. A jak sobie odczepię głowę, to nagle nic mu, żaden ketchup mu nie leciał. Wesoła kraina serduszek. Żadne serduszko nie przeżyło.
Coś źle zrobiłem, a może dobrze. Gilberty tu są. Ten jak gdyby nigdy nic sobie idzie, nie widzi krwi. O, to jest ten moment! To nie jest dobry pomysł, Gilbert. Okej. Gilbert, nie bój się. On się sam podnosi, widzieliście? Złapał się za głowę, no i się podniósł jakoś. XD. Jezus! Oni we mnie noże rzucą. Jak to wy... A dobra. Gilbert, Smiley Killer. Smiley Killer. Potrzymaj mi to. Dobra. W tym momencie zakończymy sobie naszą grę. Dobra. Jakby fajnie było. Bo nie no, bardzo fajnie było. O Jezus. Co tu się dzieje? To jest informacja, że macie zostawić suba. Czekaj, a jeszcze będzie jeszcze jakaś informacja? I łapkę w górę. Wow. Dobra, to pa widzowie.